Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Oazowe, alleluja. Pozdrawiam z kaplicy w Rzepedzi, z jednego z naszych oazowych domów. Dzisiejsza Ewangelia brzmi następująco. Jezus powiedział do arcykapłanów i starszych ludu: co myślicie? Pewien człowiek miał dwóch synów. Zwrócił się do pierwszego i rzekł: dziecko, idź dzisiaj i pracuj w winnicy. Ten odpowiedział: idę, panie, lecz nie poszedł. Zwrócił się do drugiego i to samo powiedział. Ten odparł: nie chcę. Później jednak opamiętał się i poszedł. Któryż z tych dwóch spełnił wolę ojca? Mówią mu: ten drugi. Wtedy Jezus rzekł do nich: zaprawdę powiadam wam, celnicy i nierządnice wchodzą przed wami do Królestwa Niebieskiego. Przyszedł bowiem do was Jan drogą sprawiedliwości, abyście mu nie uwierzyli. Celnicy zaś i nierządnice uwierzyli mu. Wy patrzyliście na to, ale nawet później nie opamiętaliście się, żeby mu uwierzyć. Oto słowo Pańskie. Kochani, ta Ewangelia dzisiejsza jest bardzo wymagająca. Czy tak może inaczej mówiąc, Pan Jezus w tej dzisiejszej Ewangelii jest bardzo wymagający. I chyba dobrze. Czemuż miałby być Bogiem niewymagającym? Cóż to za Pan, cóż to za przyjaciel, który nie wymaga ode mnie, któremu nie zależy na moim wzroście. Popatrzmy do naszego tekstu. Jest tutaj kilka bardzo ciekawych szczególików. One też są przed nami na początek zawsze ukryte. Zauważmy pierwsza rzecz, jaka nam się rzuca w oczy w tej Jezusowej króciutkiej przypowieści. Relacja ojciec-syn. Pan Jezus tutaj zaznaczyć chce coś bardzo istotnego. On się zwrócił do jednego i drugiego syna, bo był ojcem, bo miał prawo się do nich w ten sposób zwrócić. Mało tego, on mówi: idź, pracuj. Mówi do jednego, mówi do drugiego. Ale to nie było tylko jakby ojcowe. To nie była tylko rzecz, że Musi pracować jak najemnik. To było też jego. Ci synowie byli dziedzicami. Ojciec tak naprawdę im mówi: idźcie, pracujcie w swoim. To nie jest tylko moje. I popatrzmy, że ci dwaj nie mieli do końca chyba jasności i tego, że są synami, tej relacji, coś tu było nie do końca. A z drugiej strony, no właśnie, nie dostrzegali tego, że pracując tak naprawdę na swoje pracują. I to jest pierwsza rzecz, którą w tym tekście chciałbym zauważyć razem z Tobą. I myślę, że to można przenieść, przełożyć na nasze życie w taki sposób, że każdy z nas jest w tej relacji z Bogiem. Jesteś Jego synem, jesteś Jego córką. I to już zakłada coś wyjątkowego. I to już jest coś bardzo istotnego w tym całym naszym życiu, że jesteśmy w relacji z kimś bardzo pięknym, ważnym, świętym i potężnym, z kimś bardzo troskliwym, z kimś, kto ma plan, z kimś, kto ma strategię. I on mówi: bądź ze mną w tej relacji. Nie zapominaj, że jesteś córką, że jesteś synem. Nie zapominaj, że masz ojca. Bo w momencie, kiedy zapominam o tym, zaczynam się gubić. Gdy nie mam relacji do taty, zaczynam się gubić. I popatrzmy, że ta winnica w tej przypowieści to tak naprawdę może być wszystko. Możemy w różny sposób dzisiaj na to popatrzeć. Ja spróbuję pokazać to w kategoriach takich ewangelizacyjnych, w kategoriach naszego ruchu. Tą winnicą, tym zdobywanym królestwem jest też nasza postawa, nasze zaangażowanie, nasze życie charyzmatem światło-życie. Jak ja to robię? Popatrzmy, że przyjęliśmy ten ruch, jesteśmy w nim. Może nie wszyscy już, ale może ktoś pod wpływem tych naszych spotkań, tych naszych konferencji czy rozważań zechce być w oazie. Tak czy inaczej jesteśmy w Kościele i Pan Bóg ma pełne prawo mówić: idź pracuj w moim Kościele, idź posługuj w moim Kościele, zaangażuj się w moim Kościele, bo to jest też Twój Kościół, to jest też Twój ruch. To nie jest ruch moderatora, to nie jest ruch pary diecezjalnej, tego czy innego odpowiedzialnego. To jest wszystkich nas ruch, to jest wszystkich nas charyzmat. I teraz czy ja to widzę, czy ja w ten sposób na to patrzę? I od tego zależy wiele. Popatrzmy, że ci dwaj synowie mieli tu jakieś kłopoty i pierwszy powiedział tacie: idę, i nie poszedł. Popatrzmy, ile razy my deklarujemy pewne rzeczy, a za tym nie idzie życie.
Ile razy obiecywaliśmy Jezusowi pewne rzeczy, że jest naszym Panem, a nie był do końca, a może wciąż nie jest, bo coś jeszcze ukrywam, coś tam jeszcze trzymam dla siebie. Zastanówmy się nad tym dzisiaj. Zmierzmy się z tym dzisiaj. No właśnie, czy za moimi słowami, deklaracjami, porywami serca, czy za tym idzie życie, codzienność? No właśnie, czy ta moja zwyczajna, szara może codzienność potwierdza, że jestem od taty, że jestem z Jego królestwa, że jestem z ruchu. Zastanów się nad tym. Ten tekst ukrywa tutaj coś bardzo ciekawego. Ten drugi syn mówi nie chcę, a za chwilę idzie. Po grecku tutaj jest takie użyte kapitalne słowo, które możemy przetłumaczyć odczuwszy żal, poszedł. Dlaczego ten drugi syn odczuł żal? Ciekawe. Coś go poruszyło. To, że powiedział ojcu nie chcę, czy może powiedział ojcu grubiej, odejdź, spadaj, nienawidzę cię, nie wkurzaj mnie. Ten drugi syn jest troszeczkę chyba tutaj pokazany jako taki buntownik, taki niby gorszy od tego pierwszego, bo ten pierwszy deklaruje, obiecuje, ten pierwszy jest taki korekt, trochę podobnie jak w przypowieści o synu marnotrawnym, a ten drugi jest taki, no właśnie, niby gorszy, ale tylko niby. Bo w tym drugim, mimo że wpierw ojcu źle powiedział, źle go potraktował, no właśnie, może na pewno zranił ojca, to coś w nim pękło, odczuł żal, smutek, że zawiódł tatę, że mu źle powiedział i chce to naprawić. I to jest ważne, nie tylko się poczuł tym rozżalony, on chce to naprawić, poszedł i pracował. Tu jest po grecku jeszcze jeden ciekawy szkopuł. To jest słowo to poszedł, ono dokładnie brzmi aperchomai, co oznacza odejść od czegoś, odejść od kogoś. To nie tylko chodziło o to, że on poszedł do winnicy, on odszedł od swojego rozumowania, on odszedł od swojej postawy, od swojego zacietrzewienia. To jest chyba istota w tym wszystkim, żebym ja odchodził, zapierał się siebie, to Pan Jezus mówi w innym miejscu. Pytanie w tym adwencie, w zasadzie w połowie naszego adwentu, czy ja jestem gotów zaprzeć się siebie, odejść od swojego, może do tych różnych moich wyobrażeń też na temat Kościoła, na temat ruchu Światło-Życie, na temat mojego całego życia, mojego powołania, mojego domu, moich funkcji, moich zadań. Czy potrafię zostawić swoje, a pójść za tym, do czego mnie wzywa Bóg, ludzie, najbliżsi?
Kościół? Spróbujmy nad tym się dzisiaj zastanowić, zmierzyć się z tym, bo istotnie Jezus nam to dzisiaj zadaje. Jezus pyta się, jak źle postąpisz, jak źle zrobisz, jak odrzucisz, jak zaniedbasz, odczuwasz żal? Chcesz to naprawić? I dalej, czy to naprawiasz? Różnie to bywa, wiem. Wiem też po sobie, że płakać potrafię, deklarować potrafię, a z czynami niestety to różnie bywa i bije się tutaj w piersi. Na koniec, kochani, chcę nam wszystkim zaproponować fragmencik z takiej książeczki Oto Pan przybywa, ksiądz Franciszek Blachnicki. Tutaj znalazłem, to jest w ogóle fantastyczna książeczka, książka odnośnie Adwentu i Bożego Narodzenia. Ksiądz Blachnicki pięknie tutaj tłumaczy różne rzeczy. Ale chciałbym zacytować tylko jeden fragment, jedno miejsce, którym chcę zakończyć to nasze rozważanie. Ksiądz Blachnicki pisze tak. Cały proces życia wewnętrznego polega w gruncie rzeczy na oczyszczeniu nas z tego fałszywego obrazu siebie i z naszych fałszywych ambicji i planów życiowych, z fałszywie ukierunkowanej nadziei. To oczyszczenie jest długie i bolesne, ale proces rozwoju życia wewnętrznego można by właściwie do tego sprowadzić. Kapitalne. Myślę, że o to chodziło. Ci dwaj synowie, oni musieli zmierzyć się z pewnym fałszem w swoim życiu. Ten jeden absolutnie nie zdał tego egzaminu, natomiast ten drugi, niby gorszy, zdał ten egzamin. Ten niby, no właśnie, zły syn wzruszył się, zaczął coś robić, zaczął działać, zaczął słuchać ojca, czyli on musiał rozpoznać fałsz, który w nim się pojawił. Blachnicki mówi o fałszu dotyczącym obrazu siebie, może właśnie tego obrazu jestem synem, jestem córką, mam ojca, jestem kochany, jestem chciany. Może jest tutaj jakieś zafałszowanie i nie widzę tego. Dalej fałszu ambicji i planów życiowych, mojego wyobrażenia, no właśnie, na wiele rzeczy. Czy potrafię dostrzec ten fałsz? Czy potrafię go rozpoznać i z nim się zmierzyć? Ha. To jest, myślę, trudne. Widzę po sobie, że nie lubię przyznawać się do błędu, ale to jest jedyna droga rozwoju życia duchowego, jak pisze ojciec Franciszek. I chyba wszyscy to widzimy, czujemy. Tak więc zapraszam Ciebie, siebie, wszystkich, którzy to oglądacie. Zmierzmy się z sobą samym, z tymi naszymi wszystkimi słabościami, fałszem, z tym właśnie, do którego syna jestem bardziej podobny teraz, dzisiaj. I przede wszystkim Pan Jezus w tej Ewangelii wzywa nas do czynów, Jezus Ciebie i mnie dzisiaj wzywa do działania, do odkrywania Jego Królestwa i działania. Najgorsze jest zatrzymać się na emocjach, na słowach, a nie zacząć żyć. Czyli przychodzi światło i zaczynam nim żyć. Amen. Niech Pan będzie uwielbiony w Twoim życiu, w tym adwencie, w tym zbliżającym się Bożym Narodzeniu. Pozdrawiam z Rzepedzi, ksiądz Mateusz Rutkowski.